Mam zaszczyt zaprosić Was na niezapomnianą podróż w świat emocji, przygód i nieprzewidywalnych zwrotów akcji. W tym filmie wyruszymy w podróż przez fascynujący świat prędkości. Nie tylko jako wskaźnika fizycznego, ale jako filozofii, która napędza nasze marzenia o szybkości i czasie. W świecie pełnym adrenaliny i pościgu za prędkością istnieje coś, co przekracza wszelkie postawione granice. Nie jest to banalne na pierwszy rzut oka. To nie jest pojazd Devil 16, który przekracza 500 km na godzinę. To nie jest statek kosmiczny Parker Solar Probe, który zbliża się do Słońca z prędkością 700 tysięcy km na godzinę. To coś brnie przez granice ludzkiego intelektu. To istota z krwi i kości. To nie jest Quinn, która płynie przez powietrze. To nie jest Hecarim, który biegnie z wiatrem. To coś więcej, aby wyzwolić się spod łańcucha grawitacji. To coś brnie przez granice ludzkiego intelektu. To coś toruje sobie drogę przez przestrzeń i czas. Odkryjemy tajniki tego fantastycznego kurwa, chuj! Odkryjemy tajniki tego fantastycznego organizmu, śledząc jego nieuchwytne ruchy, jakie prowadzą je do granic powszechnej fantazji. To nie tylko historia o prędkości. To epopeja wytrwałości, wyobraźni i odwagi. To manifestacja ludzkiego pragnienia, przekraczania własnych ograniczeń. Poznajcie postać, która jest synonimem przekroczenia barier, która zdolna jest do rozrywania powietrza niczym strzała. Gragas. Ale nie byle jaki Gragas. Przeszywający, żwawy, ekspresowy, niedościgniony F1 GRAGAS. A tak już na poważniej. W czasie wbijania poziomów na moim koncie West wpadłem na coś znowu jakże ambitnego. Kiedy wszyscy próbują znaleźć jak najbardziej OP build na danym czempionie, ja próbuję znaleźć coś innowacyjnego, co przekroczy wszelkie oczekiwania i wprowadzi zamęt w świecie LoLa. Dlatego podczas draftowych gier przypomniała mi się fajna koncepcja Gragasa, który zapierdala i napierdala, jak pojebany. Cytując: po co grać ciągle wolnym full AP Gragasem, no jak mogę grać szybkim full AP Gragasem? <clears throat> I wtedy, zainspirowany cyklem najbardziej prestiżowych międzynarodowych wyścigów samochodowych F1,
Zalejesz mi gazu za trzy dychy?
skonstruowałem build i runy, które pozwolą rozpędzić Gragasa do niewyobrażalnych prędkości, zachowując również jego silne pierdolnięcie. Niech ta projekcja stanie się dla Was niezapomnianym przeżyciem. Zaczynamy!
Siemanko,
Witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy
Pierwsza gra zapowiada się interesująco. Okazuje się, że mamy dosyć specyficznego supporta. Pewnie jakaś alternatywka. Dodatkowo nie tylko jedna. Drogie panie, nie obrażajcie się. Mój błąd. Mógł to być gej. Po ustaleniu planu działania z drużyną postanowiliśmy od początku gry pokazywać swoje umiejętności mechaniczne. Protip ode mnie. Jeżeli Katarina na pierwszy poziom wybrała Q, bez żadnych zahamowań wjeżdżaj w nią, używając swojego dashu. Polecam. Korzystam z tej informacji i nie pozwalam jej na mojej warcie dobijać miniony i nawet po wbiciu drugiego poziomu czekam cierpliwie, aż wskoczy we mnie, żeby zadać jej monstrualne obrażenia. Specjalnie prowokuję ją do skoku, żeby po zadaniu obrażeń podpuścić do wypicia poty na regenerację HP. Jeżeli zdarzy ci się nie trafić swojego body slamu, nie przejmuj się, zawsze zachowaj spokój. Dociskam Katarinę, żeby traciła z każdą chwilą cenne pieniążki i jej skala wkurwienia wzrosła do sufitu. Totalnie każdą próbę staram się udaremnić, bijąc Katarinę moją beczką. Przeciwny jungler chciał udaremnić moje zachowania. Nie bałem się, ponieważ miałem face rusha. Ale zadziałał on za późno. Po głębszej analizie zorientowałem się, że podczas komba przerwałem autoatak, przez co face rush nie zadziałał wtedy, kiedy chciałem. Kupiłem książkę fantasy i trzewiki. Nie ukrywam, że zabolało mnie to. Poprowadziłem falę minionów pod wrogą wieżę i postawiłem warda, nie bez powodu. Chciałem z ukrycia niespodziewanie wyskoczyć, zadać obrażenia i uciec, tylko moje wyliczenia znowu nie były poprawne. Katarina o wiele szybciej wbija szósty poziom, nie byłem na to przygotowany i przez taki fatalny błąd z mojej strony drugi raz zginąłem jak debil. Kiedy ja wbiłem swoją super umiejętność, Katarina nabrała respektu. I bardzo dobrze. Nagle spostrzegłem bijatykę na rzece i wiedząc, że Kata nie zdąży szybko odpuszować minionów, postanowiłem pobiec na pomoc swojemu junglerowi. A Katarina, nie wiem dlaczego, ale wpierdoliła się w trójkę, myśląc, że nas poskłada. Wykorzystując jej bezmyślne zachowanie, zgarnąłem dwie fale i jednego plate'a. A na dodatek miałem sporo czasu, żeby zejść na bota, a nie od razu cofnąć na bazę. Przez to zabiłem Samirę i nawet wróciłem na mida po kilka minionów. Zakupiłem alternator. Pośpiesznie wróciłem na swoje stanowisko, żeby jungler nie musiał w nieskończoność trzymać fali minionów. Po szybkim puszu udałem się postawić warda, a tam spotkałem Lilię, którą chciałem uraczyć kombem, który znowu nie wyszedł. Wyjebałem Lili na odchodne i raz jeszcze tepnęła się Katarina, wywalając się bez powodu. Przez dziwne zachowania przeciwników mogliśmy bez presji wziąć te nowe śmieszne stworki z dżungli. Standardowo wziąłem miniony i chciałem cofnąć na bazę. Katarina zdążyła przerwać mojego recalla, a ja ratując siebie musiałem palić flesza. Jebana nie dała za wygraną i wskoczyła pomiędzy wieże, łasa jak reksio na szynkę.
Miałem dylemat, kupić przepływ burzy, czy może pas Hextech. A finalnie kupiłem Zmorę Licza. Wróciłem w swoje progi, zaskoczony nieudanym gankiem na karczemnego wojownika. Dałem przeciwnikom do zrozumienia, że F1 Gragas to nie są przelewki i zaprezentowałem potencjał tego bolidu, nie mając wszystkich itemów w ekwipunku. Z tego całego zamieszania zdobyłem tyle golda na midzie, że mógłbym do końca życia leżeć wyluzowany na wakacjach. A przy okazji powrotu na bazę zabiliśmy Lilię w jej własnej dżungli. W czasie, kiedy ja wybierałem itemy w sklepie, działa się ustawka na botlane, z której jakimś cudem zwiała Samira, ale mi nie zwiała.
Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 policja
Oh my God, bro.
goni nas, gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 słychać syreny wrzask.
Szkoda, że gra nie potrwała trochę dłużej. No nic, zapraszam was na drugą zaciętą walkę.
Darker color, stronger color. Just tap a little right into the brush.
Czekając na miniony, zastanawiałem się, jaki item kupić w pierwszej kolejności na Huawei i kiedy zjawiła się okazja przywalić mu, to jedynie ośmieszyłem się. Zdawałem sobie sprawę, że muszę bezpiecznie poczekać na drugi poziom i wtedy spróbować grać bardziej agresywnie wobec pędzla. Nadarzyła się okazja, żeby wlecieć w malarza, zabijając przy okazji miniona, wbić drugi poziom i przywalić mu beczkę na łeb. Gostek nie wykorzystywał przewagi zasięgu, dlatego wjeżdżałem w niego bez zastanowienia. Przy wbiciu trzeciego poziomu chciałem skrócić dystans, ale skutecznie mi w tym przeszkodził. Kiedy slow pushowałem falę minionów, chciałem jak najbardziej obić Hwei, aby przed rozbiciem fali o tower zabić go i wrócić na bazę. Udało mi się go zabić, ale fali dopuszować już nie i miałem lekutki problem, z którego ciężko było się wykaraskać, więc musiałem oddać zabójstwo. A Rengar flesza. Z Rengarem zaplanowaliśmy odwet na przebrzydłych gamerów. Po chwili zaatakowaliśmy i bez żadnych emocji złamałem brudnego pędzla w pół. Chciałem jeszcze dowalić masterowi, prawie sam tracąc bez sensu swoje życie. Cofnąłem sobie na spawna i kupiłem zeszyt wraz z trampeczkami. Wtedy już wiedziałem, że Hwei był ewidentnie low elo graczem, bo bez żadnych problemów skracałem z nim dystans. Dodatkowo bardzo bał się podchodzić, pomimo posiadanej sporej ilości many, flesza oraz swojego junglera w okolicy.
Po kilku chwilach odechciało mi się z nim bawić. Push, szybki shopping i backing, laning, farming. Zawsze widząc takie sytuacje bez namysłu idę obić przeciwnika beczułkami. A na domiar tego wjechaliśmy przeciwnikom w ich tereny pokazać, kto tutaj rządzi na rejonie. A tutaj typowe zachowanie low elo graczy walczących samodzielnie w zespołowej grze komputerowej. 20 sekund później ponownie wchodzimy do ich dżungli, nadal robiąc spustoszenie. Z powodu mojej przewagi w pierwszej kolejności nie kupiłem Lich Bane'a, tylko kostur Gandalfa. Po powrocie wraz z Maokajem zabiliśmy midlanera i momentalnie wróciłem po czaderskie buciki. Idealna okazja, żeby pokazać przeciwnikom kolejny raz dominację naszej drużyny. Niestety akcja nie powiodła się tak, jak myślałem. Przez ostatnie tygodnie mój skill mocno ucierpiał. Zgarnąłem minionki ze swojej linii i czym prędzej udałem się pomóc Rengarowi, bo Talon panosił się, próbując ukraść chociaż jednego homunculusa. Wróciłem po kilka itemów i udałem się na botlane'a i nagle okazało się, że wrogowie bardzo chcą wejść w naszą dżunglę, więc pokazaliśmy im, co to znaczy solidne lanie i wielkie limo pod okiem. Teleportowałem na topa wyłącznie w celu farmy, ale przy okazji dojebałem artyście, bo za bardzo poczuwał się na mapie. Normalnie pyk, pyk, puk, puk, pu, pu, pe, pu, pu. Pushing, shopping, farming i na końcu attacking. Talon do końca myślał, że mi ucieknie, a zapomniał, że Gragas ma dobry węch do alkoholu. Do końca gierki toczyły się same nic nieznaczące bójki, dlatego puszczam muzę. Ogień w szopie!
Czasem, czasem budzę się. Gdzie ja jestem, gdzie? Wiem, że byłem z nią. Gdzieś odeszła stąd.
Moje myśli są opętane magią twą. Duszę moją masz, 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 masz.
Czego ty chcesz, czego żądasz?
Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi go za mało. Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi go brak. Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi go za mało. Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi go brak.
No nie
Moje myśli są opętane magią twą, bronię przed tym się krzycząc we śnie. Nie, nie! Moje myśli są opętane magią twą, duszę moją masz.
Czego ty chcesz, czego żądasz?
Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi go za mało. Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi jest go brak. Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi go za mało. Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi jest go brak. Pociąga mnie.
Koniec. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału. Jeżeli się spodobał, nie zostawiajcie lajka, nie zostawiajcie suba. Pozdro!
Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi go za mało. Pociąga mnie twe ciało i wciąż mi jest go brak. Pociąga mnie twe